Co Państwo zgłosiliście do, do stanowisku Komisji Budżetu i ten, i ten załącznik numer pięć jest wynikiem realizacji tego stanowiska. Trudno powiedzieć, czy Komisja Budżetu dzisiaj by to stanowisko zweryfikowała, ale taka weryfikacja stanowiska Komisji Budżetu nie przyszła. Nas to stanowisko obowiązuje, zwłaszcza że prezydent w tym zakresie odpowiedział pozytywnie, że będzie wykonywał. Bo oczywiście na stanowisko to odpowiada negatywnie, tutaj tej zgodności nie ma, no mam do czynienia z inną sytuacją, ale tutaj odpowiedź w zakresie tych y, zadań inwestycyjnych pana prezydenta była pozytywna, było tak, zobowiązuje się ująć. Dziękuję bardzo.
Pan radny Włodzimierz Paluch.
Pani skarbnik, nikt jeszcze na, w tej chwili w stosunku do kierownictwa urzędu nie podnosił żadnych zastrzeżeń. Jest wniosek komisji jednej, jest wniosek komisji drugiej. Rada może rozstrzygnąć. Oczywiście mając na uwadze, że niewsparty wniosek komisji przez pana prezydenta może tam owocować jakimiś tam perturbacjami. Ale czy warto o piętnaście tysięcy toczyć takie boje? Komisja Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji wyszła z założenia, że tam będzie realizowany ogródek jordanowski przy tym obiekcie, a wiemy również, że tam nie jest dokończone to, co zostało już wcześniej zaczęte, na, jeżeli chodzi o boisko sportowe w Dworach. Dość spora dzielnica naszego miasta nie ma żadnego obiektu sportowego. Nie ma boiska przy szkole podstawowej i gimnazjum. Więc to było wyjście naprzeciw, żeby zabezpieczyć i tej młodzieży szkolnej, i tej trochę starszej młodzieży obiektu sportowego z prawdziwego zdarzenia. Przynajmniej przez te piętnaście tysięcy można by część rzeczy tam, do, powiedzmy, dokończyć, bo to nie, i tak nie będzie skończone, ale już będzie można z tego boiska korzystać. Proszę Państwa, dzielnica Dwory miała piękny obiekt sportowy przy Nadwiślańskiej. W związku z budową kanału zlikwidowano im to. Czy nie można teraz dać im tą rekompensatę w postaci poprawienia boiska? Także pani skarbnik, nikt nie zgłasza pretensji do kierownictwa. Są dwa wnioski radnych z komisji i jednej, i komisji drugiej. Rada rozstrzygnie. Dziękuję.
Pan przewodniczący Komisji Oświaty.
Ja w zasadzie chciałem powiedzieć dokładnie to samo, co pan, co pan radny. No tutaj radni rozstrzygną, który wniosek, który wniosek przyjmą. Tutaj jest sytuacja taka, że boisko y, nie ma piłkołapów, y, będzie tam budowany właśnie plac zabaw, więc takie było nasze stanowisko. To jest stanowisko Komisji Oświaty. No, jak, jak Rada przyjmie, tak będzie po prostu tyle.
Proszę bardzo, pani radna Małgorzata Margol.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, no przykro słyszeć dzisiaj, że znowu ten temat się pojawia na sesji. Tak przypuszczałam właśnie, bo no przypuszczam, kto może być autorem tego wniosku, członek jednocześnie Komisji Budżetu i, i Oświaty. Wczoraj na Komisji Budżetu pani skarbnik też przedstawiła to stanowisko, które przedstawiła dzisiaj. Zgodziliśmy się z tym jako radni, którzy składali te wnioski przy, ustale, przy uchwalaniu budżetu. Było to poprzedzone szeregiem dyskusji i, i wnioski te zyskały akceptację i tym bardziej teraz powinni Państwo radni być zadowoleni, że doszło do tego, że mogą być zrealizowane z tych oszczędności po przetargach. I moim zdaniem tu rzecz nie rozbija się o tę kwotę piętnaście tysięcy, ale o miejsce, w którym ma nastąpić położenie tej nowej nawierzchni na boisku sportowym. Jest to ulica Norwida. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, pani radny, pani e, skarbnik.
Szanowni Państwo, trzy rzeczy bym chciała tutaj powiedzieć. Do wcześniejszej wypowiedzi sprawy rachunku dochodów własnych pod nazwą Realizacja przedsięwzięcia Kopiec Pamięci i Pojednania w Oświęcimiu mówiła o utworzono ten rachunek dochodów na podstawie uchwały Rady Miasta z dwudziestego szóstego października roku dwa tysiące piątego. Była to uchwała pięćdziesiąt przez pięćset dwadzieścia pięć przez zero pięć. Druga sprawa do wypowiedzi pana przewodniczącego Komisji Oświaty. Szanowni Państwo, z całym szacunkiem, ale przy tych zmianach w budżecie niestety nie będzie tak, jak Rada postanowi. Tutaj, tutaj w tej sytuacji zamiany zadania za zadania, jednego zadania za drugie zadanie, może to się odbyć, jeżeli prezydent wyraźnie udzieli tutaj swojej zgody. Myślę, że prezydent się pewnie za chwilę wypowie w tym zakresie. Natomiast jeżeli prezydent zgody nie udzieli, to tego zadania nie można zamienić. I trzecia sprawa, Szanowni Państwo, bo być może tak jest, że ja o czymś nie wiem i czy na pewno nie chodzi o, bo ja też doceniam intencje, intencje i my też staramy się na pewne rzeczy patrzeć wielopłaszczyznowo. Ja nie wiem, czy tutaj, jeżeli chodzi o dzielnicę Dwory, nie ma pomyłki między placem zabaw a boiskiem.
Nie ma pomyłki między placem zabaw a boiskiem, ponieważ rzeczywiście w zakresie placu zabaw były zgłoszenia w tym zakresie, jak również od państwa radnych były wypowiedzi, że trzeba zbudować tam plac zabaw, że rzeczywiście tam nic nie ma. I, I to dokładnie robimy, bo wprowadzamy środki dwadzieścia tysięcy złotych na budowę placu zabaw dla dzieci w dworach. Trudno, bo sprawa boiska jest tutaj mi nieznana i w, te, w tej chwili nie, nie mogę się wypowiedzieć, ale może spróbuję pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o boisko w Dworach, jest to boisko, które zostało zrobione w roku poprzednim. Jest to boisko skończone. Ono rzeczywiście nie posiada piłkołapów na tym etapie. Także jeżeli to jest... Proszę? Piłkołapów. Tak.
Słowa, bo
Chwileczkę. Czy pani dyrektor skończyła już wypowiedź?
no,
No bo nie wiem, co Państwo chcielibyście jeszcze wiedzieć.
Bo jeżeli są pytania do pani dyrektor, to teraz jest czas. Proszę bardzo. Pani, pani radna Grażyna Kopeć.
ja nie mam pytań, ale chciałabym powiedzieć jedno, że tu jeszcze między innymi komisji chodziło o to, o bezpieczeństwo dzieci, ponieważ wiadomo, że jeżeli nie ma piłkołapów, to dzieci, piłka wylatuje poza boisko, dzieci biegają przez drogę, niebezpieczeństwo i tam jest bardzo ruchliwa droga, to jest naprawdę niebezpieczne dla dzieci. Jeżeli nie będzie w tym wniosku, ten wniosek uwzględniony, to będziemy stawiać wniosek jednak, żeby te piłkołapy zrobić, bo, bo no, jest boisko, ale niebezpieczne boisko.
Powiem Pani tak, że to, co na dzień dzisiejszy, to na pewno trzeba indywidualnie do boiska i zależy, z czego będziemy robić.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że mogą kosztować piętnaście tysięcy.
Proszę bardzo, pani radna Małgorzata Margol.
Mam pytanie do pani dyrektor, czy ten piłkołap kosztuje aż piętnaście tysięcy złotych? No bo na Zasolu też są takie boiska, to ja też za chwilę złożę wniosków tu kilka w tym, w tym temacie. No i, i będziemy się licytować, państwo radni, bo ja w tej chwili mogę odczytać te wnioski, ale najpierw poproszę panią dyrektor o odpowiedź.
To znaczy, proszę Państwa, sytuacja y, zależy od tego, jak wysokie, jak duże są te piłkołapy. W przypadku akurat dworów wiadomo, że to jest teren objęty ochroną konserwatora zabytków, w związku z czym będzie konieczny projekt. Więc ta kwota jest, no, może okazać się wcale niewygórowaną kwotą.
Także to może być rząd wielkości piętnastu tysięcy złotych. Co prawda nie powiem...
Czy pani dyrektor uważa to, że w tej chwili jest to konieczne, tak akurat w dworach?
Znaczy, to znaczy, proszę Państwa, to Państwo podejmujecie decyzje, które według Państwa są zadaniami koniecznymi bardziej lub mniej, które w pierwszej kolejności realizujemy, które nie. Na pewno boisko przy ulicy Norwida, powierzchnia asfaltowa jest zniszczona i na pewno jest to też konieczne do zrobienia. My tutaj, jeżeli chodzi o przynajmniej o nasze stanowiska, realizowaliśmy stanowisko Państwa wniosek do budżetu, także tym się sugerowaliśmy.